Hejka kochani, właśnie studiuję <laughs> instrukcję obsługi. E, tu się dowiaduję właśnie różnych takich ciekawych rzeczy. Na razie nawet ani razu nie weszłem na stronę w internecie na temat zmywarek. Miałem to sobie zrobić przy okazji, ale jakoś tak zabrakło mi tego natchnienia. I teraz tylko patrzę na instrukcję, ale widzę, że kurde całkiem fajnie jest. Nawet jest tryb, tryb nocny. Że na przykład jakby się trochę zmywań zebrało naczyń, powiedzmy po świętach, czy w trakcie świąt dokładnie, to wtedy można sobie w nocy w trybie nocnym zrobić zmywanie. Że fajnie to jest wszystko przemyślane, zrobione. Ogromnie mi się podoba. No i tu właśnie o, najpierw tym się tematem trzeba zainteresować. No. Później tak wszystko po kolei. Instrukcja jest bardzo jasna, przejrzysta. Trzeba tylko sobie tak ją no, przeanalizować, żeby się nie pomylić oczywiście, co najpierw powinno się wykonać według danej kolejności, która jest tu ustalona. Trzeba się trzymać. No. To by zostało teraz włożyć po prostu płyn. Tylko nie mam za dużo zmywania, o to chodzi. No, że po prostu na początek to włączę tryb auto, a później będę tak sobie na, na, na luzie dochodził. E, jeszcze odruchowo garnek umyłem. No nie wziąłem pod uwagę tego, że mógłbym go teraz przy, w zmywarce ładnie umyć. Ale tego. No spoko, dobra. No dobra, to już wiem, jak to wszystko uruchomić. Się już zapoznałem z obsługą instrukcji i tak dalej. Wezmę na nawet te talerze, które są na suszarce. Przemyję, żeby sprawdzić, jak działa. Hmm. Ale to już w następnym ujęciu, bo tu już się kończy czas trzyminutowy. Jest dwie minuty dwadzieścia z czymś. Hejka.